Było, o tym sobie porozmawiamy. Polak pochodzący z Litwy i jakie zajęcie pan Valerjan uskutecznia. Oczywiście jeździ na rowerze, ale jeździ na rowerze nie tak jak chyba tutaj my wszyscy. Pan Valerjan bije rekordy. Są to jazdy 12, 24-godzinne, a teraz w lutym 48 godzin przy temperaturze minus 45 stopni. Może coś troszkę o tym. To także jest chyba rekord Guinnessa, tak?
Tym razem dążyliśmy do tego, żeby ustanowić nową kategorię, bo takiej kategorii jeszcze nie ma, więc my nie biliśmy rekord Guinnessa, a ustanawialiśmy. I dlaczego rekord Guinnessa w takich warunkach skrajnych, w takim mrozie? Dlatego, że poprzednie rekordy były realizowane w Polsce, w naszych warunkach klimatycznych, więc pobiłem rekord 48-godzinny na trasie off-road, później na trasie, na stadionie drugi rekord. I kolejnym wyzwaniem było wyjechanie do najzimniejszego punktu na ziemi, gdzie mieszkają ludzie, gdzie rekord temperatur wynosi minus 70 stopni i w tej miejscowości ustanowiliśmy nowy rekord w nowej kategorii.
No właśnie, jest to bardzo ciekawe, jak przy takiej temperaturze można jeszcze jeździć na rowerze. Jak wyglądały przygotowania do tego wydarzenia?
Jak już mówiłem, to jest cały proces przygotowawczy. Nie ma możliwości się przygotować w ciągu roku, dwóch, trzech albo nawet pięciu. I teraz analizując i patrząc wstecz, widzę, że moje przygotowania trwały przynajmniej 20 lat do danego rekordu. Trzeba było zrozumieć swój organizm, nauczyć z nim współpracować, wiedzieć, jak reaguje na pewne symptomy i wtedy możemy przystąpić do takiego rekordu. Ale zanim wyjechaliśmy do Ojmiakona, stworzyliśmy warunki w komorze termoklimatycznej na Politechnice Krakowskiej i zobaczyliśmy, jak to jest, gdy człowiek przebywa w temperaturach w granicach minus 50 stopni.
No właśnie, takie nazwijmy laboratoryjne warunki pewnie też nie do końca odzwierciedlają to, jak wygląda to w praktyce. Jak na przykład organizm reaguje na tą temperaturę, bo trzeba też oddychać, tak? Oddychanie podczas jazdy na rowerze jest ważne, trzeba dotleniać organizm. Czy tutaj także trzeba było się długo przygotowywać do tego, by potem móc swobodnie, to tak w cudzysłowie, swobodnie bić ten rekord Guinnessa przy takiej niskiej temperaturze?
No i dlatego zanim wyjechaliśmy do Ojmiakona, poprzedziliśmy testy w komorze na miejscu, żeby zobaczyć właśnie, jak reaguje organizm, jak powinniśmy oddychać w takich warunkach, jak jest minus 50 albo prawie minus 60, co powinniśmy jeść, jak powinniśmy ubrać. Też w komorze przetestowaliśmy cały nasz sprzęt i po dwóch dobach przebywania w takiej komorze się okazało, że wszystko zawiodło, sprzęt zawiódł, elektronika zawiodła, tylko człowiek wytrwał. Więc widzimy, że jakie człowiek ma możliwości.
Więc możliwości ludzkie nie są do końca poznane, do końca nie wiemy, gdzie są te granice. Jak ja zawsze mówię, że my nie przekraczamy granice, my ich po prostu przesuwamy poprzez to, że zaczynamy rozumieć swój organizm i zaczynamy z nim współpracować. Ale podstawowa dewiza w tych naszych projektach jest taka, żeby nie szkodzić dla siebie i dla własnego organizmu. To jest podstawa.
No właśnie, wspomniał pan o specjalnym ubiorze. Jak to wyglądało? Jak trzeba było się ubrać na to bicie rekordu Guinnessa, tak aby no nie nabawić się jakichś odmrożeń czy jakiejś większej kontuzji, bo podczas tego wydarzenia 48 godzin cały czas na rowerze. Jak to wygląda od technicznej strony, jeśli chodzi o ubiór?
No, pan poruszył jakby dwa zagadnienia. Zagadnienie kontuzji to jest jakby inny temat, więc to jest szerszy temat do omówień i zagadnienia utraty ciepła. I dlatego przy testach w komorzach dokładnie analizowaliśmy kamerą termowizyjną, w których częściach ciała są największe straty, są największe emisje ciepła i odpowiednio reagowaliśmy na te słabe punkty. Ale już teraz mogę stwierdzić, że istotne jest dbanie o kończyny, to znaczy nogi, ręce, głowa i sposób oddychania, o który pan poruszył, bo oddychać trzeba odpowiednio, bo nie możemy oddychać w takich warunkach poprzez usta, wciągając zimne powietrze mroźne, bo po godzinie przebywania w takim mrozie trzeba byłoby zejść z trasy. Dlatego trzeba się nauczyć oddychać przez odpowiednie maski, gdzie powietrze zimne jest mieszane z powietrzem ciepłym.
To teraz tak, jeśli by pan mógł przybliżyć, jak wygląda taka wyprawa. Czy jest pan tam sam, czy ma pan jakiś tak zwany support, czy to też polega na ciągłej jeździe przez 48 godzin?
Znaczy, zanim wyjechaliśmy do Rosji, do Jakucji, to trzeba stworzyć zespół,
Zdarzyło wam się kiedyś, że musieliście zejść z trasy?
Słucham?
zespół składający się ze specjalistów w poszczególnych dziedzinach.
Zdarzyło się kiedyś, że zeszliście z jakiegoś tam trasy, jak robiliście jakiś rekord, czy...
To był trener personalny, dietetyk, również osoba od spraw organizacyjnych na wyjazd, bo trzeba pamiętać, że to jest Rosja, Syberia.
Przy jednym rekordzie było tak, że zmiotło wszystkie namioty. Także to była już taka sytuacja, że już
Więc ta
Taka śnieżyca,
Walerian,
organizacja i cała
tak?
znaczy straszna taka
logistyka zajmowała praktycznie tyle samo czasu, co przygotowanie fizyczne. A jak wyglądają przygotowania fizyczne?
no deszcz, tak, i straszne takie podmuchy wiatru, które wszystko po prostu zdmuchnęło.
Przygotowanie jest rozłożone przeważnie na rok czasu, gdzie stopniowo pracujemy nad poszczególnymi cechami, to znaczy wytrzymałością, siłą, szybkością.
Mhm. To był jeden tylko rekord i taka sytuacja.
I zanim wyjechaliśmy, to w Polsce trenowaliśmy w warunkach, wiadomo, zimowych, ale mieliśmy taki komfort, że wtedy mieliśmy minus 20 stopni na dworze i trenowaliśmy przeważnie po nocach, dlatego że w Ojmiakonie noc trwa bardzo długo, no prawie 19 godzin.
No dobrze, już wiemy mniej więcej, jak należy się przygotować do tego pod względem człowieka, pod względem organizmu, tego jak oddychać, jak się ubrać. Ale właśnie, co z rowerem? Mamy tutaj zaprezentowane rowery z dawnych lat. No, domyślamy się, że takim rowerem takiego rekordu by się nie pobiło. Mamy tutaj rower.
Znaczy, no, mogę pana zaskoczyć, bo właśnie te rowery najbardziej by się sprawdziły w takich trudnych warunkach, bo one są proste i w nich za bardzo nie ma co się psuć, a to jest podstawa. Bo jak wiemy, że jak mamy kasetę w rowerach, to potrafi zamarznąć, tak samo jak i hamulce. Tutaj nie ma co się zepsuć. Ten rower z powodzeniem by pojechał. No może nie na takich oponach, ale by się sprawdził.
No właśnie, o to chciałem w dalszej części zapytać, jak powinien ten rower wyglądać właśnie. Czy taki rower jest naszpikowany technologicznymi nowościami, czy właśnie ta prostota, o której już Pan wspomniał, tutaj bardziej pomaga w biciu rekordu?
Znaczy po testach w komorach zobaczyliśmy, że musimy wyeliminować wszystkie elementy, które mogą się zepsuć. To znaczy hamulce, przerzutki, elementy ruchome, ale również zauważyliśmy, że smarowanie powoduje to, że mechanizmy zaczynają pracować z wielkim utrudnieniem i dlatego wszystkie elementy smarowane musiały być przemyte z wszelkich smarów i można powiedzieć, że rower praktycznie pracował na sucho, bez żadnego smarowania. I dopiero taki rower sprawdził się w takich warunkach, gdzie mieliśmy prawie minus 50 stopni.
To jest już kolejny Pana rekord Guinnessa. Czy to już jest zatwierdzony, czy on jest jeszcze w czasie weryfikacji? Jak to wygląda od tej strony?
To może przedstawię, jak wygląda procedura rejestracji rekordu. Do siedziby Guinnessa się zgłaszamy, żeby otrzymać wytyczne do danego rekordu, bo każdy rekord ma swój numer i trzeba spełnić wszelkie warunki z tych wytycznych, żeby rekord byłby uznany. Później trzeba zarejestrować wszelkie niezbędne dane z rekordu i takie dokumenty są wysyłane do siedziby Guinnessa. Jeżeli chcemy, żeby rekord byłby szybko zatwierdzony, to wtedy korzystamy z pomocy sędziów z siedziby Guinnessa, ale wiadomo, że żeby zabrać sędzię do Ojmiakonu, po pierwsze to są ogromne koszta, liczę może nawet 50 tysięcy euro, żeby taka osoba albo kilka osób pojechało, więc nasz budżet na to nie mógł pozwolić i dlatego wybraliśmy inną ścieżkę, bardzo dłuższą, że składamy dokumenty, gdzie świadkowie potwierdzają, że takie wydarzenie miało miejsce i na taki rekord się czeka. A się czeka w zależności od tego, no, jak jest skomplikowane i czy to rekord jest bity, czy rekord nowy. Ale z swego doświadczenia mogę już powiedzieć, że najwcześniej, jaki rekord u mnie był uznany, to był miesiąc. Po miesiącu otrzymałem certyfikat po kolejnym rekordzie, a nieraz się czeka nawet kilka lat na rejestrację. Obecnie, jeżeli wszystkie rekordy zostaną moje uznane, to ich jest już 9. Dwa mają certyfikaty, Dwa rekordy prawdopodobnie w ciągu kilku miesięcy będą miały certyfikaty, a reszta muszą zaczekać i przejść weryfikację.
To jeszcze jak już teraz jesteśmy przy tych rekordach, jakie to są rekordy? Bo wiemy 12 godzin, 24, 48.
No to może ja rozpocznę, bo będzie łatwiej mi się połapać, chociaż nieraz sam się gubię. Pierwszy rekord to jest 48-godzinny na rowerze górskim na trasie off-road. Drugi rekord 12-godzinny na trasie off-road. Później trzy rekordy na rowerze górskim na stadionie 12, 24, 48. Trzy rekordy Guinnessa w Ojmiakonie na Syberii. I teraz 14 września był pobity kolejny rekord, to znaczy odzyskany 12-godzinny, ponieważ mój rekord 12-godzinny został pobity przez Australijczyka, więc musiałem go odzyskać i 14 września był bity ostatni rekord.
No dobrze, panie Valerjanie, tak rozmawiamy i rower, rower. Czy coś poza tym rowerem jeszcze pan w życiu robi, oprócz bicia rekordów i jazdy na rowerze?
Nie no, rower to jest pasja, więc nie mogę się zajmować tylko rekordem, bo też trzeba mieć inne ukierunkowanie, bo jak człowiek zajmuje się tylko jedną dziedziną i później mu to się zabierze z różnych czynników, może być choroba, może być poważna kontuzja, wtedy człowiek nie może się odnaleźć w społeczeństwie, więc owszem, mam inne zainteresowania. Obecnie jestem doktorantem na uczelni na Wydziale Technologii Drewna, więc chciałbym się rozwijać naukowo. Aczkolwiek rozwój naukowy powoduje to, że inaczej podchodzę do rekordów, do sportu. Bardzo podchodzę w sposób przemyślany. I nie są to chaotyczne treningi, więc wszystko jest przemyślane, uporządkowane. Mi się wydaje, że takie podejście pozwala osiągnąć odpowiedni wynik, ale również nie mieć kontuzji na ciele, pomimo tak dużego wysiłku.
To może jeszcze na koniec, jakie plany te rekordowe? Czy coś już w pana głowie zaczyna świtać? Co kolejnego, jaki kolejny rekord można by właśnie związany z rowerem jeszcze pobić?
To znaczy, jak mnie pytają zawsze o nowe plany, co mam robić w przyszłości, jakie będą rekordy, to nie chciałbym, żeby na mnie byłaby wywierana pewna presja, że ja coś muszę. Tak się składa, że ja nie muszę, ja muszę chcieć. Jak ja będę chciał, to będą rekordy. Ale mogę już zdradzić teraz, że na pewno są pewne plany, które są związane z rekordami. To są testy w komorze termoklimatycznej w ujemnych temperaturach, minus 50 stopni 100 godzin, ale też chcemy wejść do komory z temperaturą minus 100 stopni, przetestować. Po tych testach będzie zorganizowana konferencja naukowa, gdzie przedstawimy wyniki naszych testów i analiza wszelkich danych. I jak nam, powiedzmy, uda się ujarzmić tak zwane zimno, to chcemy jeszcze raz wrócić na Syberię, do Jakucji, bo jakoś to zimno bardzo nas przyciąga.
To jest po prostu niesamowite, to co pan mówi. Niektórym ludziom nie chce się wyjść z domu przy minus 5 stopniach, przy pierwszym śniegu, a tutaj minus 45 stopni, jazda na rowerze. To jest niesamowite. Pan Valerjan Romanovski, bardzo dziękujemy za rozmowę. A więcej jeszcze jutro w kolejnym dniu targów Bike Expo. Tam pan Valerjan także będzie i tam będzie można jeszcze z nim porozmawiać, zdobyć autografy i dowiedzieć się czegoś jeszcze więcej ciekawego o biciu rekordów Guinnessa w jeździe na rowerze. Dziękujemy bardzo.
No, ja również dziękuję za zaproszenie do galerii, że mogłem przedstawić swoją pasję i podzielić się tym, czym się zajmuję na co dzień. Dziękuję.
Dziękujemy.